Dzień dobry Państwu. Dzisiaj e, zgłębiamy temat diety BARF dla psów.
Dzień dobry.
Mamy tu źródła, które tłumaczą ten skrót jako Biologically Appropriate Raw Food.
Czyli biologicznie odpowiednie surowe jedzenie.
Właśnie. No, idea jest taka, żeby karmić psa trochę jak wilka, jak jego dzikich przodków.
Dokładnie, powrót do natury.
Zastanawiamy się, czy to chwilowa moda, czy może faktycznie coś więcej, klucz do zdrowia psa, co tam się kryje.
No cóż, założenie jest proste. Karmimy jak najbardziej naturalnie, czyli surowe mięso, kości, podroby.
Mhm.
Do tego niewielki dodatek warzyw, owoców, no i, co bardzo ważne, odpowiednie suplementy.
Czyli zupełnie inaczej niż te, no wiesz, karmy komercyjne.
Tak, które często bazują na przetworzonych węglowodanach. A tu celem jest lepsze zdrowie, kondycja, nawet wygląd psa.
Okej, rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Co jest podstawą? Mięso, tak?
Mięso, zdecydowanie. Mięso mięśniowe to rdzeń, powiedzmy, jakieś pięćdziesiąt, czasem nawet sześćdziesiąt procent diety.
Ale nie każde pewnie.
Kluczowa jest różnorodność. Różne gatunki, wiesz, drób, wołowina, jagnięcina i nie unikać tłustszych kawałków, bo tłuszcz to energia.
Aha.
Tylko ostrożnie z wieprzowiną ze względu na ryzyko, no i dziczyzna.
Dziczyzna odpada.
Tak, dzika lepiej unikać całkowicie. Ryzyko wścieklizny rzekomej, choroby Aujeszkiego jest po prostu zbyt duże.
Jasne. Czyli różnorodne mięso, ale bez dzika. Ale barf to nie tylko mięśnie. Mówi się o podrobach, kościach. One budzą czasem obawy.
Niesłusznie, jeśli podchodzi się do tego z głową. Podroby tak około dziesięć do dwudziestu procent to są prawdziwe bomby witaminowe i mineralne.
Jakieś konkretne?
Znowu, różnorodność jest kluczem. Serca, żołądki, nerki, płuca, wątroba jest super ważna, ale tu uwaga, nie więcej niż pięć procent całości.
Dlaczego?
Bo ma bardzo dużo witaminy A, łatwo przedawkować.
Rozumiem. A kości? To chyba główne źródło wapnia.
Tak, kości to jakieś piętnaście procent diety i głównie wapń. I tu jest żelazna zasada. Tylko surowe, mięsne kości.
Podkreślasz? Surowe.
Absolutnie. Gotowane, pieczone, wędzone stają się kruche, łamliwe i mogą być niebezpieczne dla psa.
Trzeba też dobrać wielkość, zgaduję.
Oczywiście, wielkość kości do wielkości psa. I trzeba pilnować, żeby pies je rozgryzał, miażdżył, a nie łykał w dużych kawałkach.
To brzmi jak precyzyjna układanka. Co jeszcze ląduje w misce? Czytałem o jajkach, warzywach, owocach.
Jajka są świetne. Całe, surowe, najlepiej ze skorupką, to dodatkowe źródło wapnia. Skarbnica wartości odżywczych.
A ten mit o awidynie w białku, że szkodzi.
Ten mit jest trochę, wiesz, przesadzony.
Pies jedząc całe jajko inaczej je trawi. Generalnie uważa się to za bezpieczne.
Okej. A warzywa i owoce?
Yy, stanowią łącznie jakieś piętnaście do dwudziestu procent. Dla psa mięsożercy nie są niezbędne tak jak mięso, ale...
Ale urozmaicają.
Tak, urozmaicają i dostarczają błonnika. Ważne, by podawać te dozwolone starta marchew, buraki, jabłka, czasem lekko podgotowane dla lepszej strawności.
I unikać tych toksycznych.
Bezwzględnie. Winogrona, rodzynki, cebula, czosnek to jest absolutnie zakazane.
Dobrze. Mamy składniki, ale często się słyszy o suplementach. Czy przy tak naturalnej diecie naprawdę trzeba coś dodawać?
Tak, to jest bardzo ważne. Dzisiejsze mięso, wiesz, z hodowli przemysłowych może nie być tak bogate jak mięso dzikich zwierząt.
Czyli trzeba uzupełniać.
Trzeba. Suplementacja jest kluczowa, żeby dieta była dobrze zbilansowana. Podstawa to tran, witaminy A i D, olej z łososia, kwasy omega trzy, algi morskie dla jodu, drożdże browarnicze, witaminy z grupy B. Bez tego trudno mówić o pełnowartościowym barfie.
To ważna uwaga. A jak zacząć? Jak przejść na barf bezpiecznie? I ile tego jedzenia dawać?
Co ciekawe, przejście z suchej karmy na barf powinno być nagłe.
Nagłe, z dnia na dzień.
Tak, jednego dnia karma, drugiego surowe mięso. Ale potem wprowadzanie poszczególnych składników barf już stopniowo.
Czyli nie wszystko naraz.
Nie. Rozkładamy to na około miesiąc. Zaczynamy od jednego rodzaju chudego mięsa. Potem powoli tłustsze, różne podroby, miękkie kości, na przykład szyję kurze. Warzywa, owoce, a na końcu suplementy.
I obserwujemy psa.
Cały czas patrzymy na trawienie, na samopoczucie, na kupy. Dawkowanie to sprawa bardzo indywidualna.
Ale jakieś widełki?
Orientacyjnie dla dorosłego psa to jest od jednego do trzech procent jego masy ciała dziennie. Ale to trzeba dopasować do wieku, aktywności, metabolizmu. Szczeniak potrzebuje znacznie więcej, nawet do dziesięciu procent swojej wagi.
Brzmi jak proces, który wymaga jednak zaangażowania i wiedzy. No właśnie, wokół barfa narosło też trochę mitów. Słyszy się, że surowe mięso robi z psa agresora.
To kompletna bzdura. Dieta nie ma wpływu na agresję, to można między bajki włożyć.
Albo że to droga zabawa.
Początkowo koszty mogą być wyższe, zanim znajdziemy dobre źródła mięsa w dobrych cenach, ale długofalowo może się okazać, że oszczędzamy na weterynarzu, lecząc mniej problemów wynikających z złej diety.
Może się wyrównać. A sami weterynarze często są sceptyczni.
Ten sceptycyzm często wynika, no cóż, albo z braku specjalistycznej wiedzy o żywieniu surowym, albo niestety ze złych doświadczeń. Widzieli psy karmione źle zbilansowanym barfem.
Czyli klucz to robić to dobrze.
Dokładnie. I bardzo ważne unikać niesprawdzonych, podejrzanie tanich źródeł mięsa. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Podsumowując, barf to pewna filozofia.
Powrót do natury, surowe składniki, ale wymaga wiedzy, zaangażowania, no i obserwacji psa.
Tak jest. To podejście stawia w centrum naturalne, ewolucyjne potrzeby żywieniowe psa.
Zostawiamy więc naszych słuchaczy z taką myślą.
Jak takie świadome spojrzenie na dietę przodków psa, na jego ewolucję, wpływa na nasze postrzeganie jego zdrowia i dobrostanu? Czy to zmienia coś więcej niż tylko zawartość miski?